Wyprostowaniu jej kibici i w delikatności cery czuć było także manierę i cieplarnię. Ale w zamian ruchy jej i gesty sprzeczały się z całością jej osoby, trochę popędliwości i jakby przybranej rubaszności. Nie miała ona przy tym na sobie ani kapelusza, ani rękawiczek.
Dobry wieczór, chórem krzyknęły dziewczęta. A skądżeś to pan wziął tyle dziewcząt? Zawołała znowu stara panna. Po drodze jak poziomki uzbierałem. Nie zatrzymując koni, ale tylko zwalniając nieco ich biegu, odpowiedział zagadnięty. Jedna z dziewczyn, najśmielsza znać, przechylając się przez drabinę wozu i białymi zębami błyskając głośno, prawić zaczęła. Piechotą, proszę pani, szłyśmy, a on nas napędził, tośmy mu kazały, aby nas zabrał. Oho, kazały, zażartowała Marta. A jakże, potwierdziła dziewczyna z wozu. Czy ja nie mam prawa jemu nakazywać? Jaż jego strzeczna siostra dla siostry szacunek mieć powinien.
Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zostaniesz chłopcem, ty zostaniesz chłopcem, a ja dziewczyną.
We współleżącej postawie siedziała kobieta w czarnej, jedwabnej sukni, z kibicią zbyt szczupłą, ale mającą w kształtach swych i ruchach wiele delikatnego wdzięku, z twarzą kiedyś znać zupełnie piękną, a i dziś jeszcze pomimo przywiędnięcia i zbytecznej chudości, uderzającą niezmierną delikatnością płci, wielkością czarnych oczu, o powłóczystym, łagodnym spojrzeniu, bujnością czarnych, starannie ułożonych włosów. Jakkolwiek skąd inąd wyglądała na lat blisko czterdzieści, ale miała ani, nie miała ani jednego siwego włosa. I jakkolwiek kibić jej i cera zdradzały do Niedołęstwa, posuniętą fizyczną słabość. Drobne jej wargi były pąsowe i świeże, jak u młodziutkiej dziewczyny. Rączki drobne, tak chude i delikatne, że prawie przezroczyste, tak pielęgnowane, że paznokcie ich posiadały kolor listka róży i połysk politury. Z wyrazem niemocy lub słodkiej rezygnacji splatała je ona i opuszczała na suknię albo rozmawiając, czyniła nimi gesta rzadkie, drobne, powolne, objawiające śmiertelną obawę przed wszelkim żywszym i choćby odrobinę energiczniejszym poruszeniem ciała czy ducha.
Wszakże już Korczyn opisywać miano i ledwie, nieledwie dostawszy pieniędzy, piorunem z nimi do Wilna leciałem. Całą przeszłoroczną jesień biłem się jak ryba w wodzie. Nie daj Boże takiej drugiej jesieni. Pani Emilia smutnie wstrząsnęła głową. Mnie także zeszłoroczna jesień wcale nie wesoło przeszła. Chorowałam na zapalenie oskrzeli i sama w domu byłam jak pustelnica. Benedykt rękę żony pocałował. Bieda z twoim złym zdrowiem. Prawda, że dwa miesiące prawie nie byłem w domu, a przez ten czas ty kilka chorowałaś obłożnie, ale przecież sama nie byłaś. Miałaś przy sobie pannę Teresę, Martę, Justynkę, dzieci, a nawet, dodał z uśmiechem, pan Ignacy mógł cię muzyką swoją rozrywać.
Szedł wysoki i zgrabny człowiek. W białym płóciennym surducie, długim do kolan obuwiu i małej czapce, która skórzanym daszkiem osłaniając mu czoło nie zasłaniała z tyłu głowy jasnozłocistych włosów. Szedł prosto, równym krokiem bez żadnego widocznego wysilenia. Lejce z grubego sznura mocno z sobą połączone i wzdłuż boków końskich wyprężone. Poniżej ramion opasywały mu plecy. Idąc wygwizdywał trzecią już strofę pioski. Rybacy, rybacy, sieci zarzucajcie, nadobnego Jasia na brzeg wyciągajcie.
Od brzegu do brzegu zaś szedł i powracał promek na łodziach nieduży. Wszyscy przez te piaski przeszli, przejechali i już ich widać nie było. Wieczór zrobił się majowy. Jak dziś pamiętam, że księżyc dobrze już posunął się do środka nieba i tkwił nad samymi piaskami.
Cichość panowała na rzece, na brzegach, tylko w borze słowik śpiewał. W ten czas ojciec pocałował matkę, coś ciś jej poszeptał, a potem mnie z ziemi na rękach swoich podniósł i całować zaczął. Wprzódy nigdy mnie tak nie całował, bo człowiekiem był więcej pochmurnym niżeli wesołym i częściej w milczącym zamyśleniu pogrążał się, niż okazywał to, co miał w sobie. Całkiem inaczej jak stryj Anselm, który wesoły był, gadatliwy i cały na wierzchu. Podobno też za tę pochmurność i za te utapianie się w myślach tak nadmiar ojca mego polubił pan Andrzej.
Gdzie ty byłaś? Młoda panna spokojnie odpowiedziała. W Bohatyrowiczach. A któż ci dał to? Ciemnym, pomarszczonym palcem wskazywała bukiet, jeszcze odeń wzroku nie odrywając. Tym razem Justyna głowę nad więzią roślin pochyliła. Jan Bohatyrowicz, ciszej odpowiedziała. Jakby ją to nazwisko w pierś uderzyło. Marta wyprostowała się i ze szczególnym połączeniem śmiechu i tego samego, co wprzódy, wewnętrznego warczenia, wybuchnęła. Ha, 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 ha! No to już u nich familijne. Wiecznie bukiety wiążą. A co który zwiąże, to miotła.